A z nami Ewa Maria Romaniak, urodzona w naszym królewskim Krakowie, właściwie wychowana w Rabce, ale teraz zakopianka z krwi i kości, co zresztą widać na załączonych obrazkach. Dość długa droga jak na krótki okres życia.
5 lat to raptem chwilka.
Właśnie pani góry widać, nie wiem, za pani oknem, ale widać jednocześnie, że w zasadzie poświęciła pani swoją pracę, swoje wszystkie, prawie wszystkie prace górom.
Na tej wystawie owszem, jest tutaj prezentowany przegląd właściwie prac z ostatnich 7 lat, wybór różnych cykli górskich. Natomiast jest to jedna z części twórczości, jaką się zajmuję, niemniej jednak bardzo istotna.
Bo kończyła pani Wydział Architektury, prawda?
Kończyłam Wydział Architektury na Politechnice Krakowskiej, ale również Wydział Malarstwa, kierunek scenografia, także tutaj dwukierunkowe wykształcenie mam.
Przenikanie ciszy, czy ten tytuł w jakiś sposób ma specjalnie odwzorowywać to, co się dzieje na tych ścianach?
Przenikanie ciszy jest to prowokacyjny tytuł, celowo użyty. Miał na celu poruszenie problematyki tego, czy przestrzeń wpływa na twórczość, czy jest to widoczne w pracach, a także czy cisza jest prawdziwą ciszą. Cisza dla mnie jest istotna, szczególnie w przestrzeni górskiej, natomiast być może ona w ogóle nie istnieje, ponieważ bardzo dużo się dzieje, podobnie jak artysta tworzy w ciszy, a tak naprawdę wewnątrz ma wulkan emocji.
Gotuje się.
Dokładnie. Także tytuł jest celowo użyty i mam nadzieję, że uda się nawiązać dyskusję z publicznością na ten temat.
Na pani strona można przeczytać, że te obrazy to własne doświadczenia, przede wszystkim własne doświadczenia, własne przeżycia.
Te obrazy to wynik projektu, który już jakiś czas temu stworzyłam, mianowicie projekt o nazwie Ars Monti i miał on na celu próbę połączenia pasji do sportów górskich, a także pasję twórczą.
Wspina się pani wyczynowo?
Wyczynowo nie, ale amatorsko tak.
Jakie ściany ma pani za sobą?
Choćby Batyżowieckiego Wierchu.
Szacunek. Jest pani założycielką grupy artystycznej o takiej dość dziwnej nazwie M37A. Czy to numer pani mieszkania?
To bardzo interesujące, że pan o to pyta. Dziękuję. Jest tutaj z nami dzisiaj jedna z członkiń tej grupy, Grupa powstała w 2015 roku i tak naprawdę odnosi się do numeru pracowni, później galerii, pierwszej galerii grupy M37A.
A gdzie ona się mieści?
Obecna galeria mieści się w Krakowie, natomiast mieliśmy wystawy w różnych przestrzeniach i tak naprawdę nie jesteśmy związani z jedną lokalizacją.
Widzę, że oprócz Tatr, gdzie jest ich tych gór najwięcej, to są również Pireneje.
Cykle, które tutaj dzisiaj są prezentowane, oczywiście rozpoczyna seria prac związanych z Tatrami, natomiast mamy tutaj też Pireneje, Apeniny, Dolomity, Alpy. W szkicownikach znajdziemy rysunki wykonane ze szczytu Mont Blanc.
Była pani również, z tego co wiem, w Meksyku.
Tak.
Powstały tam jakieś obrazy?
Powstały szkice, natomiast nie będzie ich dzisiaj można zobaczyć.
Dzisiaj oglądamy pani obrazy w Wadowicach i właśnie pytam, dlaczego w kaflarni, o której no przecież nawet wielu wadowiczan jeszcze nie wie, i dlaczego Wadowice, jeżeli artyści z Wadowic raczej szukają miejsca w galeriach, również w Zakopanem.
Jest to miejsce szczególne. Uczestniczyłam świeżo po studiach w programie, w którym to wraz z grupą właśnie stąd wyjechaliśmy do Florencji, aby zapoznać się z tajnikami konserwacji w drewnie i również tutaj próbowałam doradzić, w jaki sposób przeprowadzić prace renowacyjne właśnie tej przestrzeni.
Czyli ten piękny sufit to również pani zasługa.
Myślę, że moja zasługa minimalnie, natomiast jeśli mogłam, to udzielałam dobrych rad. <laughs>
Kończyła pani scenografię na Wydziale na najsłynniejszej Polskiej Akademii Sztuk Pięknej. Czy w tym kierunku pani również pracuje?
Tak, mam wątki scenograficzne, natomiast teraz głównie moje działania zawodowe skupiają się wokół remontów w Muzeum Tatrzańskim i stąd właśnie moja obecność w tym pięknej stolicy polskich gór.
W kącie jest projektor, na ścianie ekran. Myślę, że nie bez powodu.
Tak, oprócz tego, że na ścianach mamy przedstawione wybrane prace z poszczególnych cykli tworzonych przez ostatnich 5-7 lat, to chciałam, aby ta wystawa przedstawiała proces twórczy. I tutaj właśnie nacisk jest kładziony na to, w jaki sposób rozpoczyna się praca i ma to też pomóc w odpowiedzi na to, czy przestrzeń przenika, jak przenika, jak przenika tytułowa cisza. Stąd właśnie nigdy nie prezentowane dzisiaj wyjątkowo szkicowniki jako ten etap dość intymny, jeśli chodzi o twórczość, a na rzutniku właśnie wglądówki, jak to wygląda w przestrzeni i spróbujemy tutaj odpowiedzieć sobie na pytanie, czy artysta romantyczny to faktycznie tak, czy może inaczej i mówimy tutaj o trudach rzemiosła, problemach logistycznych, technicznych i wszystko to w przestrzeni skalistej gór.
W Zakopanem malowali najwięksi, najwięksi polscy artyści. Czy ma pani wśród nich, wśród tych, którzy malowali góry, swojego ulubionego?
Nie wiążę się za bardzo z twórczością artystów zakopiańskich. Mam swoich ulubionych, jednak nie chcę ich zdradzać. Mam nadzieję, że te inspiracje odnajdą widzowie w moich pracach.